Siemaneczko, cześć wszystkim, witajcie bardzo serdecznie. Angry Birds Legends, drugi odcinek, gierka bardzo mi się podoba. Chociaż graficznie mnie nie przekonuje, ale jest to nowa gra od twórców Angry Birds Epic, więc mam nadzieję, że będzie spoko. Ja zacząłem nową wyspę, jak widzicie. Teraz więcej energii mnie kosztuje w ogóle walka. No, bo odblokowałem sobie poza nagraniami, mam już team czterech osób, troszkę ulepszyłem sobie moje Angry Birdsy. Gierka bardzo się ścina, bardzo jeszcze nie jest zoptymalizowana, przynajmniej ja tak odczuwam. Mógłbym gościa, nie mogę, bo brakuje mi miksturki i tego tutaj, bym go zrangapował, czyli byłby mocniejszy. Ta miksturka jest tu, to dojdźmy tutaj do tego. Powalczymy trochę. Mam nadzieję, że pójdzie mi troszkę lepiej, bo ostatnio to strasznie, słuchajcie, dostałem wciery. No i właśnie, są nowi przeciwnicy, jak widzicie. Bardzo, bardzo trudni, ale mam nadzieję, że damy radę pokonać tych tutaj gości. Dobra, lecimy w takim razie. Pierwsze ataki. Ja bym mógł to, słuchajcie, połączyć. No i tego tutaj świrka, muchomorka. Tylko dwieście czterdzieści osiem obrażeń? O matko. To jest atak enemy, to jest leczenie. Dobra. Dobrze wiedzieć. Okej, to jest za dwa. Dobra, padł? Nie padł, no nie, no nie wierzę. Ej, czemu Reda mi atakujesz, ty kurka gościu? Widzicie, ile ma on obrażeń? Dlatego gościa chcę od razu... Ej no, zostawcie mi Reda. Co za dziady. Dobra, załatwiony jeden. Tym bym się troszkę pohealował, chociaż trochę. Tylko sto pięćdziesiąt osiem obrażeń. O panie. No, to jest coraz ciężej. Ten taunta sobie wrzucił. No i co mi w Reda ciągle bijecie? Co za dziady, no. Dobra, dawaj tak. dwieście osiemdziesiąt obrażeń. Wyhealuj jeszcze nam tego Reda biednego. Dobra, ten załatwiony. I tego tu tym. Dobra. Pozamiatane, pozamiataliśmy. O nie. Patrzcie, tu jest ta postać, którą ja mam. Też ta jest ta pani. No troszkę dziwne, że tu są ludzie. No ale czekajcie, to jest heal. Nie, to nie jest heal. Dobra, tu dostała ten. Dobra, możesz tego zaatakować. No i tu pyk. Zawsze to troszkę obrażeń. No patrzcie, no ten Reda, no uparli się na tego Reda, no.
Zostawcie mi mojego reda, to jest co? Mm, Okej. Dobra, dobra. Róbmy tak. Dobra, załatwiona. Teraz tego mamy ulta u naszej świniaczki. sto osiemdziesiąt osiem to nie są jakby dobre obrażenia. Ten tu pije kocioł Obelixa, jak to tam mówią. Daniela Magicala kociołek. Dobra, to tego. No nie, no nie, no przeżyła to, no co za gość. Cios tarczą, dobra. Teraz to. Okej, dodatkowe obrażenia. Połączmy tę kartę. Patrzcie, za dwieście mi tutaj. O ty gościu, masz tu. Masz tu ultika, pyk od naszego ptaka. Załatwione, ale coraz trudniej jest, słuchajcie. Nie mam ulepszonych tych Angry Birdsów. Tak jak powinno się ulepszać i jest problem. Dobra, ale tu jest ta miksturka. Dobra, powalczmy. Bo tą miksturkę mi potrzebna jest, żeby, patrzcie, wszyscy fokusują, czyli skoncentrują się, skupiają się na redzie. Więc muszę to jakoś, słuchajcie, ograć, żeby ulepszyć tego reda. Cios tarczą. Okej, poproszę. Dobrze. Dobrze, panie Bobrze. Połączmy to. I walnijmy ją. Jest, załatwiona. O, i wreda. trzysta obrażeń. O ty. O ty. O ty ciamprze. Dobra, dajmy jej też. Okej, no takie obrażenia to mo- może sobie zadawać. Mamy ciosy tarczą. Dobra, załadujemy sobie tu ultika u tego gościa. Jeszcze to przeżyła. No co za baba. Czemu gościa leczysz? Ty. Dobra. O, będzie cios tarczą za trzy gwiazdki, czyli od... Okej. No to trzy siedemdziesiąt dziewięć ataku zawsze spoko. Dobra, w tego lecimy.
Patrzcie, z cios tarczą za trzy. Połączy się mi to? Dobra, patrzcie. Cyk. I jeszcze cios tarczą, cyk. Ten sobie taunta tu wrzucił i atakuje go. Za sto dziesięć to tam nie jest tak źle. Ale proszę bardzo, ultik od tej pani. Ale szkoda, że obrażeń nie widzimy, jakie zadają, bo to tak... Tak się trochę dziwne. Dobra, strzelaj tu. Załatwione. Będziemy mieli tą miksturkę. Elegancko, ludziska. Subcio. Jest. Subcio. Moi drodzy, to nam otwiera możliwość ulepszenia naszych ptaków. Chciałbym rank upa zrobić. Tutaj brakuje tego znacznika. Ale to może bym się udał do mapy w tył. Czekajcie, mapa. Tutaj. I tu gdzieś to było. Boże, jak się to ścina. No właśnie. Dobrze, jestem z powrotem. No gierka nam się ścięła. Czekajcie, tak, żeby ten atak gdzieś tu... Chyba nie ma tutaj tego ataku. Tak mi się wydaje. Albo to jest to? To jest ta runa chyba. Możemy zautolutować to. Jest, mamy ją. Super. I szósty poziom. Słuchajcie, bardzo fajnie, odnowiło mi się trochę. Sprawdźmy, ile tam potrzebujemy. Ok, mogę go zlevel upować, tylko czy ja dostaję wtedy... Nie jest pokazane, słuchajcie, czy ja dostaję wtedy... A, jest, Dragon Slayer, patrzcie, tysiąc trzysta dwadzieścia. Sprawdźmy, czy to się zwiększy. Tak, zwiększyło się, przynajmniej H P na pewno. Dobra, aha, czyli to nie jest to. Mam te kamienie, ale potrzebuję do ataku. No to widzicie, to nie jest na tej mapie. Będziemy musieli przejść tu. Czekajcie, bo tu... Aha, to jest nasz statek, tak? No właśnie. Aha, i tu mamy jakby gdzie możemy iść. Albo tutaj. No teraz to jest losowanie. Chciałbym ten atak, słuchajcie, zwiększyć. Na pewno naszych bohaterów trzeba ulepszyć.
Nie mogę? Ej, ale się laguje to. Matko kochana. Strasznie. Dobra, zawsze to jakieś tam większe obrażenia. Dobra, to postarajmy się, słuchajcie, w tej rundzie. Ale to już myślę, że zrobimy w następnym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Do zobaczonka. Trzymajcie się.